Dyrektor CKZiU nr 1 w Raciborzu, czyli budowlanki, gastronomika, chemika, pan Jacek Kąsek, który będzie takim beneficjentem tego do skonsumowania tych środków europejskich. Proszę powiedzieć, jak bardzo zyskacie na termomodernizacji tego trudnego budynku, to jest zabytkowy budynek.
Może nie ja będę beneficjentem, ile centrum będzie beneficjentem. Czekamy na to termomodernizację od 10 lat, jak to powstało centrum. Będzie polegała na tym, że wymienione zostaną wszystkie okna na PCV oraz zostanie doizolowane trzecie piętro od strychu, czyli takie termo. To na pewno spowoduje wiele oszczędności. Po pierwsze, oszczędność w ogrzewaniu zimą, oszczędność w oświetleniu czy na prądzie, bo też będą wszystkie <clears throat> wymienione źródła światła na LEDowe. No a poza tym budynek zyska też wygląd estetyczny od zewnątrz. Jak pan redaktor zauważył, budynek jest z 1908 roku, czyli ponad prawie 120 lat, tak, dobrze mówię. I wymaga takiej renowacji.
Wy macie takich uczniów i takich nauczycieli, że mogliby w zasadzie sami to zrobić, tylko trzeba było im dać pieniądze. Wiem, że procedury na to nie pozwalają.
Nie pozwala. My robimy wiele tak zwanymi własnymi rękoma remontów wewnątrz budynku i w jednym, i w drugim budynku. I tutaj nie ukrywam, że to jest duży wkład pracy własnej, a zarazem duża oszczędność finansowa, a też estetyka, co widać po korytarzach i salach lekcyjnych, poprawia się, jesteśmy prawie bliscy ideału.
To będzie na pewno rzutowało na funkcjonowanie szkoły, bo tych prac nie da się przeprowadzić w krótkim czasie, więc musicie zacząć w roku szkolnym i pewnie skończycie też w roku szkolnym. Jak to Państwo widzą?
Jesteśmy wstępnie po ustaleniach z panem kierownikiem Romanem Pajkertem. Najprawdopodobniej będzie to okres wakacyjny. Jeśli będziemy wyłączać piętra w ciągu roku szkolnego, to też to nie będzie tragedia. Na pewno nie będzie to jakby zakłócało cyklu edukacyjnego. Na pewno tak zaplanujemy, żeby bez szkody dla ucznia i pracownika ten remont się odbył.
Ja to wspomniałem, bo to jest inny jakby temat, ale jednak te pieniądze też w tej kadencji, w tym rozdaniu unijnym się pojawią. Pracownie nowe zawodowe. Czy wy też macie potrzebę, bo macie sporo już unowocześnionych pracowni?
Znaczy my jesteśmy po takich kilku projektach. Nowoczesne pracownie w powiecie raciborskim 2018 rok, potem podniesienie jakości, etap pierwszy, etap drugi, doposażenie tych pracowni, które wtedy zostały zbudowane. Teraz rozpoczęliśmy 1 września realizację 603 Zawodowcy z pasją w CKZiU. Powstanie wtedy sala multimedialna z goglami VR i z komputerami. Łącznie z organem robimy kolejny projekt od stycznia tego roku 1014 z tego rozdania 2.27.
I tam też są pieniądze na między innymi w tym budynku instalację platformy do przewożenia osób z niepełnosprawnościami, plus remonty dwóch ubikacji na pierwszym, drugim piętrze i remont, z tego co pamiętam, dwóch pracowni zawodowych. Więc ciągle do przodu. Starosta mówi, że pozyskuje, my też pozyskujemy, wspólnie działamy, żeby to kształcenie zawodowe w Raciborzu czy w powiecie raciborskim było na wysokim poziomie.
Otóż to, panie dyrektorze, jeszcze zapytam, przy tym wielkim ociepleniu, czy wiadomo będzie, w jakim kolorze będzie ten budynek gastronomika, bo na razie właśnie...
Nie mówimy o ociepleniu zewnętrznym. Cegła zostaje.
O,
Być może w tych pracach, ja nie znam aż tak szczegółów, być może jest tam przewidziana czyszczenie elewacji, być może. Nam bardziej zależało na oknach, bo okna już stwarzają zagrożenie bezpieczeństwa i też jakby są efektem, jak to często się śmieje, efektu cieplarnianego na ulicy Wileńskiej, bo część tego ciepła, które my tutaj generujemy w tych salach, wędruje przez dziurawe okna, tak to trzeba nazwać. No.
czyli to jest gorąca ulica. Bardzo dziękuję.
Gorąca ulica. Dziękuję serdecznie.
Super. No.